Siemaneczko wszystkim, witam w kolejnym odcinku Minecraft Reciaki. W dzisiejszym odcinku pójdziemy sobie do Netheru, pozwiedzamy sobie te tutaj piekielne zgliszcza.
Dzień dobry.
No i tyle, myślę. Idziemy się przygotować i widzimy się przed wejściem do portalu.
Doświadczonymi weteranami gry Minecraft. Co nam się może stać w Netherze?
No dobra, dobra. Masz rację. Masz rację.
Kiedyś się nie dało nic zrobić.
Poszedł.
Ciekawe, czy się do czatu da wejść.
Ła.
O fuck. A te małe przecież... O.
Dobra, idziemy. Idziemy tak jak ostatnio żeśmy przyszli.
Dobra.
Gdzie to było? Ten już się pali, nie? Dopiero co wleźliśmy, ten już się pali. Ja pinkole.
Ty, ja zginę. Idę do Overworlda, żeby tam wypadły itemy.
No serio zginiesz?
Nie, pół serca mam, dobra, jednak nie.
Ty jesteś jakiś daremny, nie? Gdzie widać. Zrobisz crafting i łódkę. Bo tu będzie trzeba dokonać dosyć sporego skoku.
Po co łódka?
O, szkielet.
Ja sobie dam radę sklaczować bez łódki, patrz.
To se klaczył.
O fuck, masz łuk?
Mam. Ale on zniknął teraz mi.
O fuck. Czekaj. No nie. Kurwa, jak on to nie uciekniesz.
Dobra, no przecież już go zabiłem.
<laughs>
Robisz tą łódkę czy nie?
No wykonuję zadanie.
No.
Tylko do tego potrzebuję czasu. <laughs> Dobra, wsiadaj w moją łódź.
Weź nas tylko nie zabij.
Masz normalny świat, widzisz?
O! O!
Tam jest człowiek jakiś dildos.
Dobra, chłopie, masz tą łódkę.
Dobra. Patrz! Nagrywaj to! Widziałeś to? Teraz twoja kolej.
No ja się co?
Musisz tylko prawy kliknąć, ja musiałem jeszcze postawić, to było trudne zadanie. I uważaj, bo tam jest człowieku już ten piglin. Dobrze, i widzisz, ty jeszcze coś mówisz, że my nie umiemy grać w grę.
<laughs> O kurde.
O, ale dobra, to są pigmeny, to one nas lubią.
Dużo ich tu jest. No.
Ale czerwono, o kur...
Ojcie, panie!
O, patrz! Zniszczę go, achievement dostanę. O, tak, tak, tak.
Już go zabiłem.
Śmieć. Nie no, damy człowieku, jesteśmy doświadczonymi weteranami gry Minecraft. Co nam się może stać w Netherze?
No dobra, dobra. Masz rację, masz rację.
Bo nie widzę innej możliwości. Albo przekopać, albo przebudować, ale kopać.
No to już... No i mamy to.
Najgorsze biomy człowieku w całej grze i my musimy tu biegać.
Jeszcze tego nic tu nie ma.
No tak, no bo są najgorsze biomy, no. Na nich nie ma nic, a na tych tam przynajmniej jest drewno, tam przynajmniej jest, nie wiem, bastiony. A tu człowieku nie ma nic, jest stra i tyle. Jakiś biom fajny, na który można pójść.
Ała.
Coś tu odwalił.
Nie mam bloków, no. Mnie trochę zepchnąłeś, ale dobra, jesteśmy. Jesteśmy w domu.
Kto by się tego spodziewał?
Człowiek, jesteśmy doświadczonymi weteranami gry Minecraft. Co nam się może stać w Netherze?
O, dobra. Masz rację. Masz rację. Idziemy tu, ała.
Trzeba w parkour umieć, patrz. Pyk, pyk, pyk. Dobra, musimy iść mądrze do przodu.
No.
Pokażę ci klacza, czekaj. Albo nie pokażę.
Nie, lepiej nie.
<laughs> Ale będę...
Nic.
Dobra, łódź wybuduj.
Łódź. Już.
Łódź.
Ała, no. Ej, da się z tego?
<laughs> Ale mało brakło, byś spadł, człowieku, w dziurę. Ale nie, tu nie było nas. Patrz, lawa się dopiero wylewa.
Mogę się tak o zrobić?
O? Powiedzmy, że mi wyszło.
O, stary, mamy po bucikach.
Unbreaking, człowieku, i fortuna.
Wolisz protection czy thornsy?
Ja wolę protection.
Trzymaj.
Tutaj, człowieku, diamentowe itemy są w tych skrzynkach, jakby co.
No ja chcę kill off. Jak będzie kill off?
Tylko że tu są brutale i one zadają bardzo dużo HP.
No wiem. Wiem, ja sobie... Czekaj, uzupełnij se żarcie, bo ja mam...
To jest chyba ta złota kaczka, czekaj. Muszę zobaczyć, co to jest za bastion. To chyba jest ta kaczka. Musimy na górę wejść, słuchaj. I tam będzie dużo złota.
Oh yeah.
I się potem stradujemy i będziemy mieli, człowieku, enchant na buty i perły i wszystko.
A tu nie ma złota? Nie, tu jest lawa. Ej, widzę złoto. Albo nie, nie widzę.
Gdzie ty jesteś?
No, pod tobą troszkę. Troszkę się rozejrzałem, bo tam była taka szparka, no.
Aha. Dobra, bo ja już wchodzę tutaj.
No, ja jestem za tobą.
Słuchaj mnie, musimy zrobić to cicho.
Ale co, oni serio nie słyszą?
Lantern, czekaj. Nie, nie wiem, czy słyszą, ale stary, to są lanterny, także ja to zawijam do domu.
Słyszą. No, tylko że mi się skończy kilof za chwilę.
To ty nie zawijaj, tylko ja będę złodziejem.
A z drugiej strony nie ma złota?
Słuchaj mnie, idziesz za mną, bo tutaj ja już wiem, gdzie są skrzynki.
Stary, ale wydawało mi się, że to było złoto zawsze.
Ale ty, człowieku, ja wiem, gdzie jest złoto, są dwa miejsca tylko, chodź ze mną.
No dobra, dobra.
Gdzie ty chodzisz?
No bo po rogach zawsze były rozstawione złoto, nie?
Dobra, ja nie wiem, co ty mówisz do mnie, jak tam żadnego złota nigdy nie było.
Tu.
Bo jest dużo rodzajów bastionów, ale w tym bastionie jest w dwóch miejscach.
Dobra, Cfelu. Się nie znasz. To są schody. Ej! Brutal!
I chestplate'a. I Fortuny 3 i Unbreaking.
Fuck.
Dobra, takie...
Kurwa!
Ty z kuszą.
Ja mam kuszę, czekaj.
Kurwa. Dobra, on ma zeza rozbieżnego. Tego z kuszą zabij, kurwa, nie tego.
To odsuń się, odsuń się.
Czekaj, odsunę się, jak już będzie kurwa krytyczna sytuacja. Jest krytyczna sytuacja.
Ja nie mam kilofa.
Czekaj, tego z kuszą zabiłeś?
A nie lepiej im po prostu ciepnąć złoto?
Nie, bo to nie ci.
A brutalnie.
Kurwa, naszą zbroję ma ten sp***ny. Ucieka z moją zbroją. Ucieka ze zbroją!
Za chuj.
Bo oni mogą zbroję zakładać przecież. O, tu jest kurwa jakieś itemy.
Ej, chłopie, ten ziomuś ma moją tarczę chyba. Ej, stary, zlutowałem twoją zbroję. Chcesz ją z powrotem?
Możesz dać.
Trzymaj to. To moje. I coś jeszcze wypadło, ale spadło chyba niżej. Stare piętro. I łopata mi diamentowa wypadła z niego.
O, to moja była, no dobra. To bierz wszystko, co masz i uciekamy stąd.
No. Idziemy do fortecy?
No, przydałoby się. Jedzenie mam, buty mam.
Ja nie wiem, czy ja chcę tam wchodzić, nie?
A masz inny wybór?
No, w sumie nie.
Chyba nie masz.
Już gorzej nie będzie.
Po to straciliśmy wszystkie itemy, żeby tu przyjść. Paść.
Tam jest ten chuj. Oła, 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 oła. Czekaj, bo tu trzeba zrobić stary ściankę.
O kurwa, goni mnie!
Chodź, szybko, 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 szybko.
Skibidi toilet. Goni mnie.
Nie, kurwa, on przeszedł, on przeszedł!
Stój, on jest wolny, patrz. Widzisz?
Essa.
Bro.
Ej, ale mam półtora serduszka.
My nie dotrzemy do domu. <laughs> Nie.
No nie dotrzemy, nie? My się tu wyautujemy totalnie.
Masz jakieś strzały? Masz jakieś strzały?
Nie, nie mam stary nic.
To mogę w niego rzucić tym łukiem.
Ja mam tylko trochę drewna i tyle. I jednego blaze rod. Nie, mam 8 strzałów, mam 8 strzałów.
Aha. Ty Uciekaj.
Chodź tu, za ściankę. Buduję nam większą ściankę.
Dobra, ja jestem, no, musisz mi rzucić dobrze. Dobra.
Stary, to jest nasza ścianka.
My tu spędziliśmy już z godzinę albo z dwie.
Nie wiem, stary, a z 3 dni dopiero. Dobra.
Dobra.
Weź się z nimi baw, a idę tam dalej.
Macie teraz przekopę. Nie! Czemu chcesz iść dalej?
No tam są skrzynki, nie? I te, jak to się nazywa? To takie czerwone, brodawy.
To weź też Soul Sanda, nie?
Nie, tu też są, tu też są, tu też są.
Ty, Blaze biją normalnie. Na blisko.
No biją.
Ja myślę, że one tylko strzelać umią.
O fuck, ile ich tu jest.
Bo to się nic nie respi.
Tu się respi. Chodź tu do mnie. Zaraz zdechnę. Nie mam już siekiery. Tak. Zginę, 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 zginę.
O, ty jesteś pode mną. O Hello. Gdzie ja jestem, bo nic nie widzę za bardzo.
Tu. Na prawo.
O, patrz.
Ile masz? Ja mam dwie. Nie mam już nic.
Ja mam jedną.
Nie mam się... Mam miecz tylko.
Zresztą. Ty, bo...
No mać.
Dobra, wróćmy się do bazy, błagam.
Dobra.
Ja już nie chcę tu być. Kiedy indziej tu wrócimy po brodawki.
Ja też nie. Nie.
Pierdolę teraz brodawki ostre. Jakieś TNT?
Nie, człowieku, to było tak masakryczne przeżycie.
<laughs>
Wyszliśmy z wszystkim, wróciliśmy z sześcioma... Ja mam 6 Blaze Rodów.
No ja nie mam żadnego.
Nie masz żadnego?
Żartuję, mam 6. 6 mam, 6 mam, dobra, 6, 6.
Dobra, no. Ja pierdzielę.
A szczerze? Nie wracam tam nigdy.
Ja też nie.
Do misia zatrudnimy, żeby tam poszedł.
Bez kitu. To było najgorsze przeżycie w moim życiu, nie? Jestem cały, mam dreszcze. Aż mi się odechciało grać.